Witajcie! Objaśnianie elementów poprawiających kraula trwa. Jeśli rozwiązujemy Twoje zagwozdki dotyczące pływania i czekasz na kolejne materiały od Teamu PRZYSPIESZ, to zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, łapki w górze oraz komentarzy pod filmem. Czym jest czucie wody, czyli popularny skyling? Kolokwialnie rzecz ujmując, jest to nic innego jak umiejętność szukania oporu wody dłońmi oraz przedramionami ułożonymi do chwytu wody w celu lepszego napędzania się w wodzie oraz leżeniu na niej. Teraz trochę o technice wykonywania tego ćwiczenia. Ułóż ramiona jak do chwytu wody, czyli wypchnij łokieć do przodu, aby skierowany był ku górze i ustaw go przed linią barków. Opuszki palców ustaw w stronę dna. Trzymając łokieć w jednym miejscu usadowiony delikatnie niżej niż bark, wykonuj przed ramionami oraz dłonią ze złączonymi palcami coś na wzór malowania ósemek w wodzie lub odwzoruj ruch wycieraczek w samochodzie. Utrzymanie łokci na odpowiedniej głębokości i niewypuszczanie ich wyżej pozwoli utrzymywać aktywne mięśnie piersiowe. Utrzymuj opór wody pod dłonią, pracując przed ramionami w stronę osi ciała oraz na zewnątrz, rotując otwartą dłoń raz w stronę ściany bocznej, raz do środka. Na widocznym, lecz minimalnym ruchu do zewnątrz szukaj napędu, a ruchem do wewnątrz utrzymując opór wody pod dłonią. Wzrok skieruj w dno metr przed sobą, delikatnie wychodząc brodą do przodu. Ćwiczenie najlepiej wykonuj w fajce, utrzymując pozycję z górki, czyli ciężar ciała przeniesiony na przód. Pracuj delikatnie nogami lub szukaj napędu na samych ramionach, trzymając pull buoy między kostkami. Pozdrawiamy i do szybkiego ponownego usłyszenia. Ćwiczcie dzielnie. Team PRZYSPIESZ.